Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafi. Witam Was w dzisiejszym filmie. Mamy horoskop tygodniowy od, czwarte, od dwudziestego dziewiątego do czwartego czerwca, tak? Od dwudziestego dziewiątego maja do czwartego czerwca jest horoskop tygodniowy. Czekajcie kochani, sekundkę, kawkę sobie wezmę. E, dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa i panny, tak? Czyli mamy sześć znaków. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna. Dobrze. Czyli mamy tak sześć znaków. Zobaczymy, co się tam będzie u Was działo. Baran, bliźnięta, baran to jest cztery. Okej. No i zobaczymy, co się tam u Was będzie działo, kochani, w tym nadchodzącym tygodniu. Także sobie sprawdzimy. Ja już, już Wam tutaj szukam tych, tych karteczek moich. E, ogólnie, kochani, to zapraszam Was na moje live'y, bo robię live'y, robię tam Wam przesłania z kart tarota i tak dalej. Także chętnie Was tam zapraszam na te live'y moje. A teraz już nie przedłużamy, nie przedłużam i patrzymy, co tam się dzieje. Ok, sobie tak, zacznijmy od barana. Oczywiście standardowo. Patrzymy, co tam. Barana. Już patrzę. Co u barana na nadchodzący tydzień? Co u barana na nadchodzący tydzień? Ok, czyli tak, od dwudziestego dziewiątego do czwartego czerwca, także pamiętajcie. E, dobra, patrzymy, co u barana w nadchodzącym tygodniu się tutaj będzie działo. cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, widać? Widać, czytamy. Teraz tak, pokazuje mi się tutaj jakiś, jakaś dobra ci osoba, przyjaciel, e, ktoś, komu się podobasz, ktoś, kto cię darzy uczuciami. E, I karty mi pokazują, że tutaj możesz mieć jakieś poczucie takiego, e, że w pewnych jakby aspektach życiowych masz czegoś dość, e, lub będziesz miała dość w nadchodzącym tygodniu, tak? Coś się zadzieje takiego, że będziesz miała dość, że już y, bardzo dużo przejdziesz, że będzie tutaj jakiś duży negatyw, który już przeszłaś oczywiście, czyli zostawiłaś to w tyle, ale będziesz już po prostu padnięta, bym powiedziała, psychicznie. I karty mi pokazują tutaj, że mm, pojawia się tutaj jakiś mężczyzna, przyjaciel, gadam, ktoś, kto darzy cię uczuciami. E, ta osoba właśnie y, może jakby od ciebie Takie lęki, takie obawy dzięki tej osobie znikną, tak? No bo tu właśnie karty pokazują, że będzie takie, e, tam poczucie bezsilności i tak dalej, rezygnacji z pewnych rzeczy, ale karty tutaj też pokazują, że mogłaś mieć z tego powodu lęki lub będziesz miała, ale lęki, obawy, takie stany nerwicowe karty pokazują, ale właśnie dzięki też temu przyjacielowi, no to karty pokazują, że ten negatyw jakby się odwróci, ta osoba może Ci pomóc w tym, że jakby całe takie Twoje lęki, jakieś obawy mogą tutaj e, mm, zniknąć, tak? I teraz tak, pokazuje mi się tutaj jakaś nowa energia za rogiem, coś nowego możesz zaczynać. E, buławy to też jest fizyczność, więc mnie się tu też pokazuje, że e, może się pojawić jakiś mężczyzna tutaj, rycerz mieczy. E, mężczyzna e, agresywny, szorstki, nie jest jakiś emocjonalny, wredny bym powiedziała, strasznie taki bardzo, bardzo pas, o paskudnym charakterze. Może to być osoba spod znaku bliźniąt, tak jak mówię, ktoś trudny w komunikacji, e, bardzo, bardzo kłamliwa osoba i może tu, możesz tutaj zaczynać z, nim, z taką osobą jakieś nowe początki. Bardziej bym powiedziała jakaś fizyczność tutaj niż uczucie by było, czyli seksualność po prostu, ale te początki będą bardzo negatywne. Niestety to może zaowocować tym, że możesz bardzo dużo stracić przez tą osobę, tak? O, obojętnie w wszelakich aspektach, czy nawet ta osoba cię może okraść, czy e, możesz ogólnie coś stracić jakieś związane tutaj z, z, takimi, z, ta, z taką osobą, tak? No ale koniec końców karty pokazują, że ka- każdy pójdzie w swoją drogę, czyli zostawisz tą osobę. Okej. Baran. Baran, poczekajcie, bo ja mam tutaj burdel. Baran, byk. Byk. Patrzymy na byka, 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 byka. Patrzymy na byka. Co u byka na nadchodzący tydzień? Oj, karty mi się sypią. Co u byka na nadchodzący tydzień? Byk, nadchodzący tydzień. Byk, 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 byk. Okej, patrzę, co tu za karta. Znowu rycerz mieczy mi wyskakuje. Zobaczymy, co mi, czy mi się tutaj w układzie pojawi. Dobra. I lecimy z tematem. Mhm. Dwa. Trzy. Cztery. Formalnie już Wam nie powinnam wróżyć, ale... Pięć. Sześć. Formalnie Wam nie powinnam wróżyć, bo ta karta mówi stop. Tu już jest koniec wróżenia, karty nie chcą więcej nic powiedzieć, ale dobra. Eee, I co? Czytamy, kochani, tak? Dobra, ja oczywiście znowu patrzę, ja mam to wszystko krzywo tutaj. Ja nie wiem, czemu ja tak mam, czy to chodzi przez ten Przez tą kamerę, statyw, dobra. E, jeśli miałaś jakiś brak stabilizacji emocjonalnej, nie miałaś jakichś pieniędzy, dużo zmartwień e, związanych tutaj z jakimiś dużymi pieniędzmi w waszym życiu, karty pokazują, że będzie odejście od tego negatywu związanego z pieniędzmi, tak? Czyli tak jak mówię, jeśli miałaś jakieś duże kłopoty z pieniędzmi, brak tych pieniędzy, brak spokoju związanego z pieniędzmi, to odejdziesz od tego negatywu, to się skończy, to będzie odejście w, z negatywu, ale to też będą dobre widoki tutaj na przyszłość, tak? Czyli y, dobre widoki na przyszłość tutaj mogą y, jakby rzutować, tak? Czyli tutaj jakby wszystko się polepszy na przyszłość, tak? Odejdziesz od negatywu, polepszy się na przyszłość. E, pokazują mi się tutaj jakieś osoby urzędowe w domu, przy, przy Was, jakaś osoba administracyjno-urzędowa w domu, bardzo negatywna osoba administracyjno-urzędowa w domu. E, coś, coś negatywnego ta osoba może po prostu tutaj, em, możesz coś negatywnego od tej osoby otrzymać, jeśli macie jakieś papiery urzędowe, chcecie składać i tak dalej, ale to też będzie bardzo negatywnie rzutować na dom, tak? Bo to jest przy domu, karta w domu, to coś związane tutaj z domem, w tych sprawach urzędowych, ale to będą negatywne sprawy urzędowe i niestety negatywnie będą rzutować na dom. Ok. Byk. Bliźnięta. No, no. Tak się, kochani, niestety, niestety, ale tak to wygląda. Czymy co u bliźniąt. Co u bliźniąt na nadchodzący tydzień? Bliźnięta, bliźnięta, nadchodzący tydzień. Bliźnięta, patrzymy. Mhm. Mhm. Czekajcie, bo ja już patrzę, czy ja to tam znowu... Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. I teraz tak, co mi się tu pokazuje? Mm. Mogą Cię czekać jakieś wyjazdy, tak? Czyli tutaj są wyjazdy, e, podróże, wyjazdy, mogą być też przeprowadzki, ale dla mnie nie są to jakieś pozytywne przeprowadzki, no bo karta Słońca raczej w negatywie powie, że to się, no nie będzie to jakby korzystne, tak? Czyli jeśli macie się gdzieś przeprowadzać, nie będzie to dla Was korzystne. Jeśli macie też gdzieś jakieś wyjazdy, coś takie na szybko wyjazdy, takie narwane, niecierpliwe wyjazdy, karta też pokazuje, że to nie będzie korzystne tutaj dla Was, tak? Bo mm, raczej tutaj karty pokazują, że być może y, Nie będziecie mieli na tyle jakoś siły, żeby pewne rzeczy tutaj, no nie wiem, jakby, jakby wam to powiedzieć, udźwignąć, tak? Um, tak mi się to pokazuje, czyli narwaność, niecierpliwość, tutaj raczej wyjazdy na szybko nie będą tutaj pozytywne, bo raczej to będzie wszystko negatywne, bo słońce w negatywie powie niestety, ale cały blask przysłowiowo e, pozytywu upadnie, nie? E, dobra, i co mi się tu jeszcze pokazuje teraz? E, już wam czytam. Patrzę te karty, matko, czemu one są tak krzywe? Dobra, i tak, i teraz pustelnik też powie, żeby warto usiąść, przemyśleć na spokojnie pewne sprawy, czy te narwane, szybkie przeprowadzki będą dla was dobre, tak? Bo to karty bardzo tutaj kładą nacisk, że to nie będzie dobre. Więc przemyślcie, usiądźcie, posiedźcie w ciszy, odizolujcie się, przemyślcie tutaj rzeczy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Um, Okej, i teraz tak, mi się, co mi się tu pokazuje? Um, Karty pokazują, że bardzo, y, że mogłaś bardzo coś dużo, dużego przejść, negatywnego, tak? Coś bardzo negatywnego karty pokazują, no i tutaj raczej będzie właśnie przeszłość i będzie duży jakiś negatyw, tak? Bo tutaj właśnie karty pokazują, że no dużo przeszłaś i raczej w tym nadchodzącym tygodniu yy, będziesz to odchorowywać, tak? Czyli dużo przeszłaś, negatyw zostawiłaś ze sobą, ale i tak będziesz to odchorowywać, będziesz miała dość, będziesz miała jakieś stany depresyjne, nerwicowe, będziesz chciała zrezygnować z pewnych rzeczy, wycofać się. Karty pokazują. No niestety, no przy gwieździe też również rozpacz tutaj, em, rozpacz e, i to wszystko może mieć związek tutaj z jakimś mężczyzną, e, mężczyzną z jakimś adoratorem młodszym, tak? Karty pokazują, więc yy, już wam... Nie, źle, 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 źle. Teraz, tak. Przy gwieździe, te dwie karty. Przepraszam, kochani, ja też ledwo co wstałam i jeszcze taka jestem, wiecie. E, tak jak mówię, coś przeszłaś już negatywnego, dużego, ale będziesz to odchorowywać w nadchodzącym tygodniu. Przy karcie gwiazdy w negatywie, no raczej tutaj w pewnych jakby aspektach może nie być poprawy, tak? Coś może się bardzo negatywnego wydarzyć, nie będzie jakby tej poprawy przy gwieździe. Jeśli będziesz chciała, żeby coś zostało spełnione, no niestety nie będzie to spełnione. Będziesz odchorowywała dużo, będziesz yy, tutaj yy, naprawdę już yy, cały ten negatyw przejdziesz, będziesz już bardzo tutaj miała dość. Ale przy gwieździe, no niestety też nie będziesz jakby, nie będzie jakby szans na spełnienie tego, co ty byś chciała przy tym, tak? No niestety tak to wygląda.
E, no, niestety. E, jeszcze mi się tu pokazuje tak w te dwie karty. Zwróć uwagę, bo tu mogą być jakieś straty przyjaciół, straty przyjaźni, bardzo poważne kłótnie. No, tak to wygląda. E, I teraz tak, co mi się tu jeszcze pokazuje? E, przy Królowej Monet. Mm, zwróć, e, zwróć uwagę na emocjonalność, tak? Bo karty też kładą nacisk na to, że nie jesteś jakby tutaj em, stabilna emocjonalnie, tak? Karty bardzo kładą nacisk, żebyś zwróciła y, emocjonalność na swoje, na, na swoje, żebyś zwróciła y, na siebie uwagę, żeby nie być jakaś rozchwiana emocjonalnie, bo karty pokazują, że, że będziesz niespokojna, nieharmonijna, bardzo pobudzona, bardzo nerwowa i karty właśnie pokazują, bardzo kładą nacisk na to, żebyś tutaj y, jakby zwróciła uwagę na emocjonalność, żebyś wyrównała emocje. Ok? Ja mówię wam, kochani, ja ledwo co wstałem też. A gdzie jest rak? Nie mam raka. Nie mam raka. Gdzieś mi rak uciekł. I to dosłownie. O, jest. Dobra. Jest rak. No, kochani, czasami te karty takie wychodzą, także no musicie się po prostu... Rak, nadchodzący tydzień. Rak, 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 rak. Rak, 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 rak. Mówię, czasami te karty takie wychodzą i nic nie zrobicie, no. Nic nie zrobicie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znaczy wiecie co mi tu urzędy wychodzą na dzień dobry? Bo wychodzą mi tutaj jakieś spadki pieniędzy. Um, od osoby starszej wiekiem, tak? Wiadomo, to już jest ktoś starszy, dość stara osoba ogólnie, dość taka osoba starsza wiekiem, no może to być już taki mężczyzna w wieku około siedemdziesięciu lat na przykład. I karty mi tutaj pokazują jakieś duże pieniądze, mogą to być spadki, mogą to być jakieś ogromne kwoty pieniędzy, karty pokazują, tutaj związane z tym mężczyzną. I teraz tak, mnie się tu pokazują urzędy, jakieś sprawy urzędowe. Eee, jeśli były jakieś sprawy urzędowe, to karty pokazują, że będziecie odchodzić od tych spraw urzędowych negatywnych, tak? Czyli tutaj będzie odchodzenie od negatywnych spraw urzędowych. Eee, I co jeszcze Wam mogę tutaj powiedzieć? Koniec końców na pewno wygracie, czyli tutaj będzie spokój. A przy dziewiątce monet eee, Zwróćcie też uwagę, żeby nie kłócić się w rodzinie o jakieś pieniądze duże, tak? Żeby w rodzinie nie było kłótni tutaj o pieniądze, żeby był spokój, żeby po prostu zwrócić na to uwagę, żeby właśnie w rodzinie nie było jakichś nieporozumień związanych z jakimiś dużymi kwotami pieniędzy. Czyli tak jak mówię, starszy mężczyzna wiekiem, dość stara osoba, jakieś duże spadki tutaj związane z tym, mężczy- z tym mężczyzną. Nie do końca mogą to też być pozytywne spadki, tak? Nie będzie to od razu takie proste, od razu takie pozytywne hop siup. E, sprawy urzędowe tutaj mogą być, te sprawy urzędowe, ale tu będzie odejście od tych spraw urzędowych, czyli mnie bardziej karty pokazują, że były te sprawy urzędowe, ale tu będziesz odchodziła od tych spraw urzędowych. E, zwróć uwagę, żeby w rodzinie nie kłócić się o pieniądze, tak, żeby była harmonia w rodzinie, ale koniec końców jakby tutaj e, cała sytuacja się ułoży, ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Rak, lew. Co dla lwa na nadchodzący tydzień? Co dla lwa? Co dla lwa? Co dla lwa? Co dla lwa? Lew, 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 lew. Lew. Dobra, dla lwa. Zobaczymy, co dla lwa. Aha. Szykowanie. Mhm. Trzy, cztery, pięć. Już karty nie chcą mi więcej mówić. Koniec. Ja wam więcej nie powiem już. O karty mi nie chcą już więcej powiedzieć. Eee, tak. Co mi się tu pokazuje? Przy tobie. Mm, może być jakaś podróż u ciebie. Gdzieś pojedziesz, gdzieś w jakąś podróż, karty pokazują, może być. E, przez co jakby cały taki twój lęk, cały twój smutek, całe jakieś takie obawy, karty pokazują, mogą pójść w niepamięć, tak? Czyli ktoś może być w takiej podróży, który na przykład pomoże ci wyjść z jakichś takich stanów depresyjnych, stanów nerwicowych, stanów takich bardzo negatywnych. Karty pokazują, że może taka sytuacja być właśnie dzięki jakimś podróżom, bo są przy tobie jakieś podróże i właśnie te podróże bardzo ci pomogą wyjść z jakichś stanów depresyjnych, nerwicowych, lękowych i tak dalej. Ale karta umiarkowania też kładzie nacisk na to, ta karta, że trzeba wyrównać emocje. Trzeba tutaj unormować po prostu emocje, ale też karty pokazują, że dzięki też tym podróżom jest możliwość na to, żeby tutaj te emocje unormować, ale karty również właśnie kładą na to, na to nacisk na to, żeby swoje życie po prostu unormować, żeby poukładać swoje życie, tak?
Karty bardzo go na to kładą nacisk, żeby po prostu unormować, ułożyć, starać się unormować, ułożyć jakby swoje życie, żeby właśnie takich negatywów nie było. Ale tak jak mówię, ktoś ci w tej podróży tutaj pomoże na tle psychicznym, nie? Hej, panna. No nie wiem, co wam powiem szczerze, to jakby karty nie chciały gadać wam niektórych rzeczy. Bo jak jest karta drzewka życia, ona mówi stop, są jakieś niejasne sytuacje mm, odnośnie pytania, albo też karty nie chcą już więcej nic powiedzieć, nie? Więc jak takie coś wam po prostu, jak mi takie coś wyjdzie, no to niestety tak to y, wygląda. Panna, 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 panna. Dla panny, dla panny, dla panny, dla panny, dla panny. Dobra, patrzymy, co u panny się dzieje. Mhm. Okej, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Mhm. Możesz otrzymać jakąś wiadomość, wiadomość od bardzo negatywnej osoby, tak? Ktoś, kto jest oszustem, ktoś, kto jest intrygantem, ktoś, kto nie jest twoim przyjacielem, od takiej osoby możesz otrzymać jakąś wiadomość. Ale ta wiadomość może cię jakby gdzieś tam poniekąd, no nie wiem, jak wam to powiedzieć, może to być coś takiego, że jakoś tak to na was wpłynie, że będziecie chcieli na przykład, nie wiem, posiedzieć sami, przemyśleć jakąś, przemyśleć to, co ta osoba wam powiedziała, po prostu em, posiedzieć w samotności, że kurczę, no co ta osoba mi powiedziała, no muszę przemyśleć pewne rzeczy, co ta osoba mi po prostu powiedziała, tak? Możecie mieć takie po prostu, mówię, dostaniecie właśnie taką jakąś wiadomość od, ale pamiętajcie, od osoby, która jest oszustem, która wobec was jakieś intrygi em, prowadzi, w, która nie jest waszym przyjacielem, możecie dostać taką wiadomość od tej osoby, ale tak jak mówię, to będzie wiadomość, która może wywołać u was takie jakieś takie poczucie zobojętnienia, ale też będziecie, ym, będziecie próbowali sobie przemyśleć tą wiadomość. O, może tak. Dobra, i teraz tak. Yy, pokazują mi się, że coś otrzymasz. Różne rzeczy to mogą być. Szóstka monet, możesz otrzymać coś z urzędów, jakieś pieniądze, jakieś papierki, jakieś, e, jakieś na przykład świadczenia, takie rzeczy możesz otrzymać z urzędu. Może być to związane ze stanem zdrowia, bo siła jest w negatywie. Siła to też bardziej mi się tu pokazuje jakby taka zdrowie. Możesz mieć jakieś kłopoty ze zdrowiem. Karty pokazują brak sił, brak zdrowia, tak? Karty pokazują i możesz dostać coś z urzędu, jakieś świadczenia, jakieś obojętnie jakie rzeczy z urzędu możesz dostać. Nie będzie to do końca pozytywne, ale to też może gdzieś być twoja wina poniekąd, bo ty nie będziesz próbowała walczyć o swoje, tak? Nie będziesz próbowała walczyć o swoje, a karty ba- bardzo na to kładą nacisk, żeby walczyć o swoje.
Ale koniec końców karty pokazują, że jakby jeśli walczyłaś o to, dużo właśnie przeszłaś z tym związane, z tymi urzędami i tak dalej, negatywnego już masz dość i będziesz miała dość i nie będziesz chciała już nic więcej na ten temat wiedzieć, słyszeć. Ogólnie będziesz miała dość, będziesz już zmęczona tym wszystkim. To karty koniec końców pokazują, że odejdziesz od tego i pójdziesz w dobrym kierunku, czyli cały ten negatyw zostawisz za sobą. Okej, dobra kochani, ja Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnych filmach tutaj horoskopu na nadchodzący tydzień. Pamiętajcie, że jeszcze robię horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci w aspektach miłość, praca, zdrowie. Już jeden jest na kanale. E, także kochani, pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafi. Trzymajcie się, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania kanału. Pa, pa!